Witam, witam, witam. Ślązak właśnie się testuje, a ja w międzyczasie złożę kolejny mechanizm, który przedwczoraj chyba rozebrałem, wczoraj umyłem w chemii zegar mistrzowski. Najpierw benzyna ekstrakcyjna, potem specjalny roztwór amoniaku. Pięknie to wszystko wygląda. Tak powinien być przeprowadzony serwis podstawowy, bez żadnych dyskusji. Nie można stwierdzić, że zegar jest uszkodzony, że źle pracuje, jeśli się najpierw mechanizmu dobrze nie umyje i nie naoliwi nową oliwą. Stare oliwy trzeba w chemii wymyć razem z brudem. To działa dokładnie tak samo jak silnik samochodowy. Nie można oczekiwać, że samochód będzie jeździł 20-30 lat. Tyle te zegary pracują, więcej, 100, <laughs> bez zmiany oleju. Siłą rzeczy trzeba to wszystko wymieniać. No i dobra, składam. Zacznę od mechanizmu chodu. Ok. I koło wychwytowe. Być może będę musiał coś tam zmienić, wyciągnąć, bo czasami koła zawadzają jedno o drugie. Ok. Sprężyny w tym zegarze akurat bębny sprężyn jest o tyle fajnie, że można je włożyć po zmontowaniu płyt. Mają wyjmowane osie, sprężyny mają wyjmowane osie, więc można oś wyjąć, wsadzić wtedy bęben jeden drugi i od góry oś wetknąć bęben, także to jest super rozwiązanie. Czasami takich możliwości nie ma, no i to, no można oczywiście, to wiadomo, że to można zrobić, ale jest wtedy o wiele, wiele trudniej. Dobra, to mechanizm bicia teraz koło z gwiazdkami do poruszania młotkami. Koło zalotowe z takim malutkim kołeczkiem. Gdzie to jest kamera? Tu jest kamera. Jest kamera, ale o, kołeczka. O, taki tutaj widać, zaraz pokażę. Ten kołeczek, tylko tu będzie widać. O, kurczę, jak to się... O, tutaj jest ten kołeczek. Ten kołeczek służy do zatrzymywania mechanizmu. Specjalna dźwignia opada i zatrzymuje się na tym kołku. To jest właśnie do tego ten kołeczek potrzebny.
Okay. No, coś tutaj nie tak. Tak, tak, tak. A, jeszcze, przecież. Dobrze, jeszcze jednej części mi brakuje, dlatego za szybko poszedłem. O jedno oczko za dużo. O. Jeszcze wiatraczek. Wiatraczek. Po co jest ten wiatraczek? Pewnie nieraz widzieliście podczas filmów z testów mechanizmu bicia, że taki wiatraczek sobie się kręci. Wiatraczek jest po to, żeby jest potrzebny do regulowania prędkości. Gdyby nie było wiatraczka, to by młotek uderzał bardzo szybko, a wiatraczek normalnie przez opór powietrza wyhamowuje mechanizm. To już są specjalnie wcześniej obliczone powierzchnie, żeby bił tyle, ile trzeba. Dobra. To będzie tak. Koło od kołeczka sercowego. Pyk. O, się kurczę zaczepił. Dobra, i muszę chyba wyjąć, bo troszkę od drugiej strony zacząć. O, no super. Fantastycznie. No nic, hop. Troszkę cierpliwości. Wszystko da się zrobić. Dobra, to. To mi zostało w ręce. Dobra, <laughs> gdzieś to znajdę. Gdzieś znajdę potem dla tego miejsce. Cyk. I wiatraczek. Ok. I koło pośrednie, które już dotyka do bębna samego. Ok, dobra. Raz, dwa, trzy. I co mi tu wypadło? Jeszcze wypadło mi koło wychwytowe. Zaraz je sobie tutaj wyciągnę, wydobędę. Ok. Hop, hop. No i wszystko. No i wszystko. Wszystkie zazębienia są tak, jak powinno być. Dobra. To. Ok. Teraz zamykam górną płytę. W tym też mechanizmie jest o tyle fajnie, bo można młotki, do bicia, gong, który mam o sobie tutaj. Młoteczki, zaraz pokażę, jak one wyglądają, się poplątały. O, jeden młoteczek i dwa młoteczki, to jest trzy młotkowy mechanizm. Można sobie te młotki włożyć po złożeniu mechanizmu. To jest wygodne, im mniej elementów jest potrzebnych, żeby skręcić cały mechanizm, zamknąć, to tym łatwiej, bo najtrudniejsza rzecz to nie jest złożenie tak jak tutaj, tylko potem Nałożenie i wcelowanie każdym czopem na swój otwór. I to tak wychodzi, że jeden, drugi, trzeci wejdzie, czwarty wejdzie i potem pierwszy odejdzie. To jest to sporo wprawy, czasami <laughs> nerwy puszczają. A tutaj jest właśnie tak zrobione, że można sobie tędy wetknąć i potem włożyć. Ok. To ja już tutaj się będę bawił teraz sam. I to tyle. Pozdrawiam. A miałem nie nagrywać, a jeszcze coś pokażę. <laughs> Nie nagrywałem samego etapu skręcania, składania drugiej płyty, bo to <laughs> dość stresująca i czynność, przy której często nerwy puszczają, tak jak opowiadałem. Jedno kółko uda się, drugie, trzecie, czwarte wsadzić na miejsce, skręcam, no i zaczynam szóste, siódme i pierwsze, drugie <laughs> się gubi. No ale jak widać, jest mechanizm skręcony, zaraz będę mógł go oliwić. Wszystko fajnie, lekko pracuje, mimo że jeszcze nie jest naoliwione. Ale cały mechanizm fajnie, pięknie błyszczący. Dobra, mogę oliwić. Do oliwienia używam takich oliwiaczków, czy to widać? O, coś takiego. To jest taki pręcik z taką rączką. Po prostu maczam go w oleju. On ma na końcu taką rozszerzoną, rozklepaną końcówkę, żeby większa kropla oleju mogła na tym się zatrzymać i spłynąć. I olej oczywiście nie jest tak, jak czasem dostaję mechanizmy po tak zwanym serwisie, kiedy w całości są tłuste, uwalone olejem. To jest cały mechanizm jest suchutki. Olej ma się znaleźć tylko w tych zagłębieniach olejowych, w miejscach, gdzie są czopy. Okej. Używam oleju naturalnego, odpowiedniego do tego typu zegarów. Jest to olej firmy Mobius szwajcarski, olej mineralny. I kropelka po kropelce sobie w gniazda olejowe zakrapiam. To nie jest oczywiście złożony cały mechanizm, ale to już jest jakieś 60, 70, 60%. A myślę, że 60, tak, no mniej więcej.
No i dobra. Ups, jeszcze tu troszkę zakropię. Poczekam, aż kropelka skapnie się uparcie nie chce. O, dobra. Zeszła. No jakiś nadmiar zawsze zostaje, to zbieram. Ok. I to samo z drugiej strony. Każdy element, który naoliwiłem z tamtej strony, oliwię z tej strony. Ok. No i ok. I to by było tutaj z tego, co jest złożone. Teraz trochę zakręcę, żeby olej się ładnie rozszedł. Aż sympatycznie, bardzo lekko pracuje mechanizm. To samo mechanizm ze strony, mechanizm odbicia i mechanizm chodu. Staram się tutaj pokazać, jak to wszystko fajnie, fajnie wygląda. Teraz może światło to. O, tak będzie lepiej pewnie. No, fantastycznie. Także jest naoliwiony. Ja zaraz będę wkładał bębny. A może od razu zaraz znajdą. U mnie, jak robię zwykle kilka zegarów naraz, no staram się nie więcej jak dwa, czasem trzy, ale to jest troszkę za... <clears throat> Czasem się robi zbyt męczące, tym bardziej, że robię to po godzinach. Po godzinach pracy, czyli w swoim tak zwanym wolnym czasie. I jeśli robię kilka zegarów, to każdy zegar ma swoje kuwetki na części, podpisuję je, czy nazwiskiem klienta, czy nazwą zegara, jakoś sobie to rozpoznaję, żeby mi się te części nie pomieszały. Chociaż trudno to, żeby się pomieszało, bo jednak one są specyficzne, ale jednak, żeby sobie nie komplikować i uprościć sobie maksymalnie życie, to tak robię. I teraz tak, bębny, tak jak mówiłem, bębny można sobie włożyć później. To jest bardzo wygodne.
Ok. O, mniej więcej wchodzi tak. I to są te osie bębnów, które mówiłem. Można je sobie dzięki temu, że one są wyjmowane, można sobie uprościć pracę i bęben, sprężyny z bębnami założyć później. O, już siedzi. Tak samo z drugim. O, tak oś wygląda. Tutaj tą częścią kwadratową, ta część kwadratowa jest przeznaczona dla klucza oczywiście. Wkładam częścią okrągłą i jest jeszcze ta część okrągła zakończona małym kwadratem, który już niejako ciągnie sprężynę. No i co mi tutaj nie chce to wejść? O. Ok, no i jest. Ok. Tak to wygląda. Potem założę blokady. Grzechotkę, to, którą słychać przy nakręcaniu, to jest blokada sprężyny, która, no, dzięki której można zegar nakręcić, a ta zapadka zatrzymuje, blokuje się na tym kole takim zębatym właśnie tej grzechotki. Teraz pokażę, jak to wygląda. O, to jest taki element. I oto wygląda mniej więcej tak, że ja nie wiem, czy to widać. O, tak sobie się w tą stronę sobie się nakręca, a tutaj ta zapadka zatrzymuje, także można dzięki temu naciągnąć sprężynę. Ok, to tyle, będę kończył dalej sam. Dzięki za uwagę.